Cześć, w tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób ubić śmietanę na sztywno. W tym celu trzeba taką śmietankę trzydziestkę, ja używam trzydziestki, schłodzić kilka godzin w lodówce, to jest bardzo istotne. Wraz ze śmietanką schładzam również naczynie, w którym ubijam, oraz te ubijaki w mikserze. Również były w lodówce. Wlewam zatem śmietankę do zimnego naczynia. Na początku można dodać szczyptę soli, naprawdę niewiele, troszeczkę. I zaczynamy ubijać. Wszelkie dodatki jak cukier, wszelkie inne słodzidła czy sok z cytryny dodajemy dopiero pod koniec miksowania. Na początku nie dodajemy nic oprócz właśnie tej szczypty soli. Także zaczynam ubijać. Na początku robię to na wysokich obrotach miksera. Na tym etapie, jak już jest w miarę sztywna, dodaję słodzidła i ewentualne dodatki. Ja na przykład sobie dodam soku z cytryny, bo lubię. I ze dwie łyżeczki cukru. No, troszeczkę więcej, dwie i pół. I teraz ubijam dalej. Śmietanka jest już ubita. Trzeba uważać, żeby po prostu jej nie przebić, żeby nie zrobić z niej masło. Jeżeli już mamy odpowiednią sztywność, No to zatrzymujemy się i śmietanka jest gotowa. W sumie jeszcze jedna mała uwaga. Ja kręcę tylko w jedną stronę. Nie próbowałam kręcić w dwie strony. Zawsze mi się udaje, jak kręcę w jedną. Mam nadzieję, że to Ci się przyda i nie będziesz <laughs> kląć przy ubijaniu śmietanki. Bardzo istotną sprawą jest to, żeby naczynie, w którym ubijasz, było zimne oraz sama śmietanka była schłodzona. Nie zapomnij oczywiście zasubskrybować mojego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami. Wdzięczna będę również za łapkę w górę. Gorąco pozdrawiam, do zobaczenia i pa pa!